Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne lwy. Moi drodzy, horoskop miesięczny, horoskop na lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Podglądamy ten piękny wakacyjny miesiąc, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać. I tradycyjnie w pierwszej kolejności witam wszystkich moich stałych widzów, subskrybentów i witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi ogromnie miło za każdy ślad Waszej obecności. Dobra, nie gadamy, zaczynamy. Obiecałam sobie, że w tym miesiącu horoskopy miesięczne będą nie dłuższe niż dwadzieścia minut, a najlepiej tak piętnaście. Nie chcę Was po prostu tutaj zanudzać i trzymać za długo, ale zobaczymy, co mi wyjdzie. Jak ci, co mnie znają, wiecie, że ja to gaduła jestem, czasami nawet za bardzo, także będę tutaj się starać kondensować, od razu ostrzegam. Dobra, lewcie, zaglądamy w taką ogólną prognozę energetyczną na ten miesiąc. Przypominam właśnie, że jest to czytanie ogólne, bierzcie tylko to, co się zgadza, całą resztę odrzucajcie. Podglądamy podstawowe energie na lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty dla zodiakalnych lwów. Lecimy. Wasza energia, aura, klimat tego miesiąca, wyzwanie osobiste. Bardzo ładnie, pięknie się to zaczyna. Praca i finanse, sprawy miłosne. Dobrze, co miłego się może wydarzyć? Niespodzianki tego miesiąca, zagrożenia, na co uważać i karta rada, ewentualnie dodatkowy przekaz, który odsłonimy na koniec. Dobra, lew, lipiec. Piękną macie energię główną, od razu mówię, że to chyba, chyba już widzicie, nie? Słońce, kochani, w pięknym takim letnim, wakacyjnym klimacie będzie ten miesiąc. Super, super, kochani. No słońce nad Wami, lewki, słońce nad Wami i chciałoby się aż zaśpiewać, tylko nie będę śpiewać, bo ja robię dużo dobrej, że dobro, dobroci dla muzyki i nie śpiewam, tak? E, ale jest taka piosenka Słońce nad nami i będzie rozgrzewać nasze ciała promieniami i dokładnie tak. Słuchajcie, lewki, słońce to jest Wasza energia, to jest taka lwia energia i zawsze jak w głównym, jaka główna energia pojawia się w rozkładach, to ja zawsze powtarzam, że to jest znak od wszechświata, żeby pozwolić sobie zadbać po prostu o siebie, postawić na siebie, być takim troszkę zdrowym egocentrykiem i skupić się przede wszystkim na, to, na tym, żeby nam było w życiu dobrze i spełniać swoje zachcianki, swoje potrzeby i cieszyć się z samego siebie. Także to jest takie też wyzwanie, ale z drugiej strony wy wchodząc w tą energię możecie się poczuć tacy pewni siebie, nie? Tacy, tacy radośni, tacy radośni, fajnie, no. Dosłownie, lewki, no. Jakby być, bo, bądźcie w tym miesiącu jak to słońce, nie? Świećcie jasno i dosłownie w dupce miejcie, czy kogoś razi was blask, razi wasz blask, czy nie. Także to jest dla Was takie wyzwanie. No. Fajnie, ta energia e, Zwiastuje, wiecie, dużo radości, dużo takich fajnych, ciepłych, przyjemnych chwil, tak? Zachęca też do optymizmu. No, ona w ogóle oświetla, oświetla nasze życie, oświetla nasze głowy, nasze mm, umysły, tak? Pomaga cieszyć się tak naprawdę ze swojego życia, pomaga em, podnosić samopoczucie, poprawiać samopoczucie i takiego okres dobrego, fajnego em, czasu, kiedy będziecie się cieszyć powodzeniem. No, dużo takiej jasności, radości, przyjemnych sytuacji. No, fajnie, fajnie, taka dla Was taka duża dawka witaminy D, tej witaminy szczęścia w tym miesiącu, także żyć, nie umierać, także fajnie, fajna energia nad Wami. Cieszcie się, a przede wszystkim uwierzcie w siebie, więcej takiego optymizmu. Wy też poczujecie, wiecie, poczujecie taką poprawę mm, samopoczucia z tą energią. Taki, taki naprawdę będziecie odporni, odporni na wszelkie e, takie sytuacje, które mogą Wam chcieć po prostu ten humor zepsuć. Fajnie. Dobra, lecimy dalej. Tak jak mówiłam, będę kondensować, nie chcę Was za długo trzymać. Praca. No i praca. Słuchajcie. <clears throat> Bardzo możliwe, bardzo możliwe, że poznacie kogoś bardzo ciekawego w pracy, ale uwaga, to jest um, relacja raczej romantyczna. Tak, dokładnie. Single przede wszystkim myślę, że obiecująca tutaj wiadomość, bo może się nawiązać jakaś relacja romantyczna właśnie w pracy, obiecująca z tą dwójką kielichów, kochani. Naprawdę obiecująca. Albo, albo poznajecie kogoś, albo wyjdzie na jaw, tak, to słońce oświeci Wam taką informację, że ktoś Was bardzo lubi, tak, ktoś Was bardzo lubi, macie się dosłownie ku sobie, jedno i drugie, tak, i e, chyba warto, chyba warto w lipcu po prostu rozglądać się na tym firmowym korytarzu, czy tam ktoś nie uśmiecha się do Was ukradkiem i czy się nie ogląda zalewkiem, tak? Także tutaj pierwsze, co warto powiedzieć, tak? Ale tak już dobra, zejdźmy z tego, za chwileczkę do miłości przejdziemy, ale tak stricte biznesowo. A, potrząsnęłam Wami. E, stricte biznesowo, moi drodzy. Mm. No to tu mam pokazane, kochani, szanse na przede wszystkim tworzenie fajnych, obiecujących spółek z innymi ludźmi. Fajne współprace mi się tutaj pokazują, tak? Jakieś tutaj też pogłębienie, polepszenie jakichś stosunków biznesowych czy finansowych z innymi ludźmi, z innym ludziem, jednym konkretnym, tak? Tutaj rak, e, skorpion lub e, ryby. Jeśli macie w pracy, to mogą się okazać fajnym wspólnikiem, fajnym współpracownikiem, fajne takie dogadywanie się. Ogólnie powiem Wam, to jest dobra karta. Dopowiemy sobie ją, ale to jest taka dobra ka- karta, która wskazuje na e, taką harmonię międzyludzką, tak? Na zgodę z innymi współpracownikami, na zgodę z pracodawcą, może na pogodzenie się z kimś, z kim jesteście e, w jakimś konflikcie w pracy, tak?
I nawet, wiecie, nawet jeśli obowiązki będą trudne w tym miesiącu do wykonania, to, to ta atmosfera taka przyjemna to wynagrodzi. Nie? Fajnie. No. Dla osób poszukujących pracy, dopowiadamy sobie tą energię, kochanie, dla osób poszukujących pracy, to tutaj em, nie wiem, czy to nie jest taka też energia, która może wskazać, że ktoś Wam pomoże. Ktoś z rodziny, współmałżonek, jakiś krewny, tak? Pomo- pomoże pokierować albo znaleźć jakąś ciekawą ofertę, czy tam dowie się o jakimś tam wolnym wakacie, tak? Ale podpowiedzmy sobie tą energię. Fajna, naprawdę fajna energia, która y, mówi o złapaniu fajnych kontaktów biznesowych, zawodowych, finansowych, o znalezieniu wspólnego języka nawet z jakimiś rywaliz- rywalizującymi osobami, rywalizującymi firmami, jakieś spółki, sojusze. Zobaczmy, nie? Zobaczmy. Bardzo fajnie. Fajnie to się pokazuje. W ogóle fajne te energie macie, wiecie? Wszystkie, tak już patrzę dalej. Fajne, fajne. <laughs> Ja lubię, Winajka lubi takie przekazy. Dobra. E, to tutaj, okej. Mamy kapłaneczkę. Wiecie co? E, jeśli pomoc, no to pomoc ze strony kobiety mi się tu pokazuje. No, starszej, dojrzałej kobiety. Jeśli współpracę, to też raczej z kobietą. Rak zodiakalny, panna, teraz mi się też pokazała, jeśli macie, tak dla podpowiedzi. Kobieta dojrzała, kobieta doświadczona, taka troszkę wyjadaczka już na rynku zawodowym. Jeśli zapro- jesteście zaproszeni do współpracy albo dogadujecie się z jakąś kobietą w tym tygodniu. I słuchajcie, jeśli to jest kobieta, która zaproponuje lewkowi współpracę, zaproponuje spółkę, to niemal możecie mieć pewność, że ta kobieta nie robi tego o tak, o, nie? A wezmę tego lewka. Nie, nie, ta kobieta raczej bardzo już Wam się przyglądała. To jest osoba, która bardzo ostrożnie sobie dobiera ludzi, bardzo ostrożnie dobiera sobie przyjaźnie, wspólników czy nawet pracowników. No, także możecie się niemal czuć wyróżnieni. Mhm. Tak samo jeśli ktoś Wam pomaga e, znaleźć ofertę pracy albo pokierować Waszym tutaj e, ścieżką Waszą zawodową w tym miesiącu, to możecie mieć niemal pewność, że ta kobieta bardzo Was obserwowała i wie, kogo zaprasza do współpracy lub komu pomaga. Mhm. Także możecie, albo w tym miesiącu, albo w tym miesiącu będzie tutaj jakaś kobieta, która będzie się lewkowi bardzo dokładnie przy, przyglądać. Z drugiej strony to też jest taka energia, moi drodzy, jeśli dobieracie sobie współpracowników, jeśli dobieracie sobie jakichś sojuszników biznesowych, to też w ciszy najpierw tą osobę poobserwujcie, tak? Czy warto rzeczywiście. Ostrożność też w dobieraniu tych współpracowników tu mi się pokazuje. No, ale dobrze, fajnie.
Mhm. Jeśli romantyczne, kochani, tutaj te znajomości, bo myślę, że jesteście tym zainteresowani, jeśli już tutaj wspomniałam, no to tutaj o, tak, może się tak dziać. Może się tak dziać yy, i mogą być takie nawiązanie bardziej romantycznej znajomości w pracy, z tym, że teraz tą energią kapłanki rada, żeby niech to się rozwija, tylko w ciszy. Wiecie, poza miejscem pracy najlepiej, tak żeby to było poza wzrokiem wścibskich współpracowników, nie? Żeby nie było niepotrzebnych plotek i komplikacji. Także taka rada. No, także fajnie, fajna atmosfera, miła atmosfera. Troszkę ostrożności mimo wszystko warto tutaj zachować, obserwacji, tak? Jeśli chodzi o innych ludzi, ale dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda. Dobra, lecimy do miłości. Słuchajcie, fajne. To tak po waszemu ten miesiąc będzie, bo tutaj miłość też tak po lewkowemu, nie? Po królewsku niemal można powiedzieć. Wasz żywioł, wasza energia. Więc coś czuję, że lew em, czy lwica, tak? E, jeśli czegoś miłości w tym miesiącu wymaga od drugiej os- osoby, albo do czegoś będzie dążył lub kogoś będzie chciał zdobyć, chciała zdobyć, e, to, to będzie robił wszystko, żeby to mieć, tak? Będzie brał sprawy w swoje ręce. Lew singiel, lew, czy lew singiel, czy lew, lew w związku. Wiecie, pałeczkę tutaj raczej przejmie mężczyzna, ale, ale oczywiście dziewczyny, dziewczyny też będą potrafiły zawalczyć, nie? O swoje i być takie nieugięte. Ale tu bym troszkę stawiała na mężczyznę, który przejmuje pałeczkę, bierze sprawy w swoje ręce. Kochani, to jest taka fajna energia na miłość, wiecie? Bo to jest karta miłości takiej naprawdę dojrzałej. Tu wiadomo, o co chodzi, po prostu. A wiadomo, miłość składa się nie tylko z tych romantycznych uniesień, ale też składa się z namiętności, prawda? Składa się z poczucia niezależności. Taka dojrzała miłość, pełna właśnie uczuć, namiętności, pozbawiona zazdrości, a jednocześnie taka pewna, tak? I na pewno nie nudna. Na pewno nie nudna, to co lubi lew, tak? Żeby to mimo wszystko była ta miłość urozmaicona, miała wszystkie elementy ważne do tworzenia idealnego związku, ale też, wiecie, ta karta lubi bardzo mm, niezależność. Więc tutaj warto pamiętać w tym miesiącu, że jeśli jesteście w związku, to żeby, żeby, żeby zapewnić drugiej stronie ten margines prywatności, tak, i żeby też wyperswadować od drugiej strony, że też każdy zasługuje, bo wiadomo, na, pry-, na prywatność, na tą swoją osobistą przestrzeń. I też Nie być zazdrosnym takim. Jeśli chodzi o singli z kolei, to tutaj może być taka informacja, że jeśli ktoś jest zagorzałym singlem, wiecie, takim z wyboru, niemal fanatykiem życia w singielstwie, to raczej zostanie w tym singielstwie, nie? Raczej nie będzie dopuszczał tutaj e, romansów do siebie. Bo wiecie, król lubi stałe związki. To nie jest rycerz, on lubi stałe związki i mam wrażenie, że tutaj w tym miesiącu lew to jest lew, to jest król. Lubi, lubi mieć, nie lubi się dzielić, tak? I to jest właśnie taka miłość. Ciekawa, dojrzała i z jednej strony jest ta niezależność, ale z drugiej strony mm, pozbawiona zazdrości. Tak po lewkowemu. I takie tutaj są energie. Podpowiedzmy sobie ją, wiecie? Podpowiedzmy. To jest, ale tu jest takie, wiecie, lew będzie po prostu dążył do tego, właśnie do tej swojej lwiej e, miłości. Do takiego związku troszkę opartego na lwich zasadach, na takich królewskich zasadach, ale to jest przywilej moim, moim zdaniem, kochani, wiecie? Bo tutaj nie ma, że ktoś kogoś do czegoś zmusza, tak? Tylko tu jest takie, jeśli kochać, to kochać dojrzałą miłością, taką miłością, gdzie jest wszystko, gdzie nie ma zazdrości, gdzie jest pewność, gdzie jest namiętność, gdzie jest uczucie i gdzie jest przestrzeń dla drugiego człowieka. No, piękne to. No, fajnie. Fajnie, fajnie. Czekaj, wiecie co, upadła mi karta, tylko nie bierzemy jej. Ojojoj, aż mi lew kartami rzuca. Nie bierzemy jej, kochani, bo ja nie biorę ogólnie kart, które upadają na podłogę. Jeśli by upadła na stół, to byśmy ją wzięli. Dobra. Mhm. Zobaczmy sobie, moi drodzy. Ósemka monet. No, słuchajcie, w pracy. No, teraz tą ósemką monet w pracy jak najbardziej. Mm, tutaj może być ktoś, kto Wam się podoba, możecie się Wy się komuś podobać i widzę, że albo lew, albo ta druga strona będzie w tym miesiącu, w lipcu dokładała wszelkich starań, żeby, żeby zwrócić na siebie uwagę. No, także po raz kolejny mamy potwierdzenie. Ale dobra, wiecie co? Tu jest takie porządkowanie sytuacji uczuciowej, porządkowanie sytuacji związkowej, tak? Trzeba będzie stanąć na wysokości zadania oczywiście, żeby ten związek był idealny, żeby ta relacja była idealna dla singli. Jeśli poznajecie nowe osoby, no to Wy tutaj też będziecie dokładać wszelkich starań, żeby jednak ten związek rozwijał się w coś konkretnego, a nie coś, a nie coś takiego przelotnego, nie? Tutaj taka rada, moi drodzy, że zwłaszcza dla singli, dla związków również, jeżeli właśnie potrzebujecie tej takiej pewności, takiego fajnego, dojrzałego związku, no to tu trzeba pokazać z jednej strony czynem przede wszystkim, nie tam, że sobie pogadacie i o, będzie nasz związek idealny, tylko trzeba pokazać, że rzeczywiście Wy mm, tutaj Chcecie tego i Wy to robicie. Bo wiecie, czasami czyny więcej świadczą o tym, jacy jesteśmy i czego naprawdę chcemy i jak dotrzymujemy słowa niż jakieś tam puste obietnice, tak? No, na wysokości zadania do zrobienia to jest takie, wiecie, chcę być idealny dla Ciebie, Ty bądź dla mnie idealny, idealna, będę się starał, będę się starała, doceń to, odwdzięcz się tym, no, ale zmiana na lepsze. Kochani, to jest zmiana na lepsze, poprawa sytuacji w związkach i warto wykorzystać tę szansę. Fajnie. Dużo takiego starania, ale które nie idzie na marne. Więc jeśli też tutaj staracie się o kogoś, to też może trzeba się będzie nachodzić, albo ktoś będzie się musiał nachodzić yy, obok lewka, żeby go zdobyć, ale warto. Czuję, że warto, moi drodzy. No, fajnie, fajnie to wygląda. Dobrze, tak jak obiecałam, lecimy szybciej, żeby Was tutaj nie trzymać za długo. Yy, co miłego. <laughs> Słuchajcie, to już było powiedziane, to już było powiedziane tutaj o tych współpracach, tak? O tych przyjaznych ludziach, pomocnych ludziach. I patrzcie, po raz kolejny karty tutaj chcą zwrócić Waszą uwagę na to w tym miesiącu, na ludzi, na otaczających Was ludzi, na te mm, spółki, na tę współpracę, na te nowe znajomości, korzystne znajomości, nie wiem, wspierający przyjaciele, wspierający, ro, wspierająca rodzina, no ogólnie kontakty międzyludzkie, takie pozytywne nastawienie mm, innych ludzi do, do lwa, tak, i lwa do innych. No to będzie takim, wiecie, wow, no tego to się nie spodziewałem, nie spodziewałam, nie? Fajnie, także bardzo fajnie, bardzo dobry miesiąc na zawieranie nowych znajomości, nowych przyjaźni, bardzo dobry miesiąc na zawieranie tych spółek. Super to wygląda, naprawdę fajnie to wygląda. Te prace zespołowe tu mi się pokazują. Zakończenie jakichś sporów, jeśli macie. Tutaj, nie wiem, nie jeden wróg może zamienić się w przyjaciela, nie jedna tutaj sprzeczka może zamienić się po prostu w fajną znajomość, takie pokojowe rozwiązania, współpracę. Chcemy się starać. No super. No nie będę tutaj się rozdrabniać, bo myślę, że nie ma nad czym. No bo tutaj mm, poprawa, poprawa po prostu kontaktu z ludźmi i, i dużo przyjaznych ludzi, przyjaźnie nastawionych do lwa i lew przyjaźnie nastawiony. To jest takie wow w tym miesiącu. Ale wiecie, to też taka energia pracy samej w sobie, więc może będzie troszkę pracy, ale taka praca, czuję, że ona może sprawiać przyjemność z jednej strony, a z drugiej strony nie dość, że sprawi przyjemność, to w dodatku przyniesie powodzenie w interesach, tak? Właśnie, bo być może za pomocą innych ludzi, z pomocą innych ludzi, jakieś nagrody tutaj pracownicze, awanse, dzięki współpracy. Postawcie na współpracę, bo z innymi ludźmi, moi drogie lewki, bo tutaj naprawdę świetnie to się pokazuje, nie? Świetnie to się pokazuje, bardziej owocne przyjaźnie, znajomości. Fajnie, bardzo fajnie. Dobra, na co uważać? Lewki. Lewki, wiem, przyspieszam, ale nie chcę Was tu trzymać za długo. Słuchajcie, na pewno na postoje trzeba uważać. Wszelkiego rodzaju. I na takie mm, Zbędne rozkminy. Tutaj z tym kartą słońca Wy macie mieć jasny umysł, macie być pozytywnie nastawieni w tym miesiącu, a tutaj może Wam przeszkadzać em, Wasza głowa troszkę, tak? I takie rozkminy, nie wiem, czy, czy chcę, nie wiem, czy to ma sens, a nie wiem, czy ufam, a może inaczej, wiecie, nie? A może powinienem, powinnam inaczej, a może nie powinnam w ogóle, a może źle to robię. Wiecie, tego typu myśli, które e, zablokują niektóre sprawy, opóźnią niektóre sprawy, albo nawet zatrzymają. A Wy postojów nie róbcie w tym miesiącu. Nie ma tutaj takiej potrzeby. No. To też właśnie, słuchajcie, wisiele, to jest takie ostrzeżenie też przed samotnym działaniem. Jeśli działasz, jeśli coś robisz, to nie rób tego sam. Nie rób tego sam. Zrobisz to lepiej w towarzystwie innych ludzi. No, postaw. No słuchajcie, ogólnie ostrzeżenie przez, przez, przed bezczynnością, nic nie robieniem i postojami. No, to jest niewskazane. Ale właśnie, słuchajcie, propos tych postojów, mm, więcej ruchu by się chyba przydało lewkom w tym miesiącu. No, takie wiecie, mm, siedzenie <clears throat> plackiem na kanapie nie jest dobre dla lewka w tym miesiącu. Słuchajcie, więcej spacerów, więcej ruchu, jakiegoś rozciągania, bo coś tutaj czujesz, że ktoś się zasiedział i te mięśnie stawy domagają się odrobiny ruchu. Wiecie, spacery e, wszelkiego rodzaju i ruch na świeżym powietrzu e, też jest dobry dla tych, którzy mają jakieś takie stany troszkę lękowe, depresyjne. Dla psychiki naprawdę kontakt z naturą robi bardzo, bardzo robi robotę, poprawia, e, ładuje nas tak energetycznie, więc lewki, jeśli macie jakieś tutaj zasiedziane mięśnie czy stawy i czasami dopadają Was takie pesymistyczne myśli, chociaż tutaj z tym, tą energią słońca nie powinny, ale gdyby, to po prostu wyjść na to słońce właśnie, łapać tą witaminę D. Także dla Was taka informacja, lewki. Ruch. Postoje, siedzenie, nic nie robienie, rozkminy, to jest to, na co warto uważać. Troszkę tak, jeśli macie zodiakalne, słuchajcie, ryby, to też mogą Was troszkę zatrzymywać w tym Waszym rozwoju i i w tych znajomościach i, i, i w ogóle w tych dobrociach, nie? W tym słońcu, więc uważajcie też na zodiakalne ryby, jeśli macie. Ale lewki, słońce nad Wami. Wy jesteście, e, będziecie w lipcu taką chodzącą witaminą D, witaminą szczęścia i tego Wam życzę, żebyście właśnie, właśnie grzali, rozgrzewali swoje życie i innych ludzi wokół siebie właśnie tym optymizmem i zarażali tym optymizmem. Bardzo fajny, przyjemny przekaz. Super, a Winajka bardzo lubi takie przekazy. Dobrze, jeszcze dla Was rada na ten miesiąc lub dodatkowy przekaz.
Hmm. Lewku, dawaj, dawaj, a będzie Ci dane. Dokładnie. To jest taka energia dzielenia się, dzielenia się radością, dzielenia się optymizmem. Dawaj to. Jeśli to poczujesz, oddawaj to innym ludziom, dziel się tym. No i właśnie to jest takie, mm, nie odmawiaj, e, kiedy ktoś będzie Wam chciał pomagać. Tak? I odwdzięczaj się. I nie odmawiaj też pomocy komuś innemu, bo masz niemal gwarancję, że będzie, będzie Ci to odwdzięczone. Doceń, Lewku, po prostu w tym miesiącu, to jest taka rada dla Was, doceń co, to, co dostajesz, odwdzięczaj się za to. I wdzięczność, właśnie, kochani, wdzięczność, to niech będzie Wasze takie hasło na ten miesiąc, nie? Wdzięczność nawet za każdy dzień, za każdy promień słońca właśnie, za każdy poranek, który Was wita i myślę, że wdzięczność działa cuda, naprawdę, uwierzcie mi, działa cuda, im więcej dziękujemy za każdy, nawet na te, za te porażki, nawet za te gorsze sytuacje, nie tylko za te lepsze dni. Jesteśmy, jesteśmy w stanie za to podziękować, naprawdę wszechświat się odwdzięcza. I naprawdę coś czuję, że wszechświat będzie chciał się odwdzięczyć tym wszystkim wdzięcznym lewkom. Ale niech się dzieli, niech się dzieli tymi swoimi promieniami słońca, niech się dzieli tym optymizmem, tą radością. Mogę się z Wami kolegować w tym miesiącu. Dobrze, lewcie moje drogie, życzę Wam naprawdę tego słoneczka nie tylko za oknem, ale takiego osobistego, tego optymizmu, tej jasności umysłu. Świećcie, świećcie i się naprawdę nie przejmujcie, że kogoś razi Wasz blask. To jest Wasz tytuł. Chyba taki tytuł nawet nadam tutaj na YouTubie. Także życzę Wam naprawdę pięknego, cudownego, słonecznego, optymistycznego miesiąca. Trzymajcie się cieplutko, jestem z Wami, trzymam za Was kciuki. Widzimy się oczywiście, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!